Jeszcze te kuźwa, jeszcze na kurzy, kuźwa.
Halo, halo, dzień dobry pani Gieniu.
No. O! Dzień dobry, pani Grażyno.
Ja tu do pani zaglądałam w któryś dzień, w weekend, ale pani chyba nie było. Pani gdzieś pojechała, tak?
A pojechałam, a co?
No nic, pytam tylko, Jezu, jaka pani zdenerwowana. Co pani taka wkurzona, pani Gieniu, jesteś?
A wkurzona jestem, bo same nieszczęścia na tym świecie.
A jakie znowu nieszczęście? Co pani wymyśla?
No jakie, pani Grażyno? Patrz pani, nakurzyło tych liści. Pani, głupie książki pani czytasz, dziennika pani nie oglądasz?
No jesień jest.
A mówili, nasz prezydentu pani, USA, triumf. Nie dostał pani.
No to nie nasz.
Jeden jest, to nasz prezydentu triumf USA nie dostał Nagrody Nobla. Pani kochana, rozumiesz pani?
A on miał dostać Nagrodę Nobla?
A co? Nie należy mu się? Jak nie jemu, to komu? I to jeszcze ta pani, ta salonowa Nagroda Nobla. O!
Pokojowa może, pani Gieniu.
A tak, ta pokojowa. Pani kochana się obraził i już nie chce tej nagrody. O!
Aha, no to przynajmniej honorowo, nie? Nie dostał, to się obraził. No to fajnie.
Też bym już nie chciała. A w ogóle pani Grażyno, to ja sobie myślę, pojadę.
No tak.
Przecież chłop załamany trochę, na pewno mu przykro.
Mhm. Mhm.
Polecę do niego, pocieszę go, powiem mu, że cały nasz naród kraju naszego Polski tak samo myśli, że jemu ta nagroda się należała. Ale pani, słuchaj, ja chciałam lecieć, a to się okazuje, pani kochana, że w naszych liniach lotniczych polskich lot, lotem bliżej, pani znasz?
Mm. Mm. No znam, znam.
Pani, no.
Leciałam nawet kiedyś.
Niemieckie masło podają ludziom do żarcia.
Nie. Straszne.
Tak. I sobie myślę, nie lecę.
Aha, dlatego, że to niemieckie masło. Ze względu na masło pani nie poleciała?
Oczywiście, ja nie będę, pani kochana, z niemieckim masłem latać.
Aha.
Tak?
Ale zdaje się, że tu jest tak, pani Gieniu, że ten samolot, w którym było to niemieckie masło, to leciał z Niemiec do Polski, bo za catering jest odpowiedzialny kraj wylotu.
Tak. Tak.
Jakby tam się organizuje żarcie na powrót, no.
Pani kochana, ja nie będę ryzykować, tak?
Mhm.
Ja pani dupę zasadzę do samolotu.
Mhm.
Samolot pani wystartujesz.
Tak?
Pani, jak ja wysiądę, jak się okaże, że niemieckie masło pani do żarcia stewardesa przyniesie?
No tak. No to niemieckiego by pani nie mogła zjeść.
Pani? No pewnie, że nie. W polskim samolocie niemieckie masło.
Mhm.
Pani kochana, Sodoma i do Gomora.
No tak, w trakcie lotu trudno wysiąść. No to już dobrze, to dobrze, że pani nie ryzykowała, pani Gieniu.
No trudno. Tak.
Proszę mi powiedzieć, na takiej demonstracji ostatnio słyszałam właśnie, była demonstracja pani partii ulubionej.
Była. Była.
I pani była tam może? A, I dlatego pani w domu nie było.
Oczywiście. Tak, prezesu zorganizował autokary dla emerytów, pani podstawione, by pani wsiadły, pani se śpiewały, pani te majteczki w kropeczki.
O, no.
Oho, ho, ho. Fajnie pani było.
A, to rozrywkowo.
Jeszcze 23,50 jeszcze zarobiłam, bo rozdawali w autokarze.
<laughs> Tak? Dawali tak za to pojechanie na tą demonstrację?
Tak pani na drobne wydatki, na brelok jakiś, tak, z Warszawą, z Redką czy coś, pani kochana.
W Warszawie, tak? A, no to i na magnesik.
Na magnesik tak było.
No to fajnie, to imprezka udana, pani Gieniu, była, widzę. Z tego, co ja słyszałam z kolei, to tam nie za wiele tych osób było. Chyba ten jeden autokar tylko, w którym pani jechała, pani Gieniu.
<laughs> Pani słuchaj, to przez górali.
Ojej, a co mają górale do demonstracji w Warszawie?
Pani nie wiesz, jakie to jest złośliwe, pani stworzenie ten góral. Pani, oni akurat w dniu demonstracji zorganizowali sobie pani redyki w górach.
No.
Akurat w tym dniu, nigdzie indziej.
Specjalnie, nie? A że od lat są w tym terminie organizowane, to nieważne.
Oczywiście. Pani słuchaj, przecież te owce na halach się pasą tygodniami, tak? Nie mogły poczekać jeszcze tego tygodnia. Teraz trzeba redyki organizować, jak demonstrację organizuje prezes.
No, ja widziałam, że tam pełno tych owiec było, tych owiec, owiec i pewnie wszystkie barany też pojechały, dlatego tak mało ludzi na tej demonstracji było.
Daj pani spokój, pani kochana, już lepiej jakby zorganizowali pani tą demonstrację, o, przykładowo, u prezesa w ogródku, prawda?
Mhm.
Przynajmniej ścisk był, ciasno by było, było widać, że kupa ludzi, prawda?
Mhm. Mhm.
No pani, cieplej by nam było, bo zmarzłam pani, ci powiem, na tej demonstracji.
No, w kupie cieplej, tak. No tak. No dobrze, a tak w ogóle to przeciwko czemu ten protest był, jeśli można wiedzieć, bo ja nawet dobrze nie ogarnęłam tematu.
Tak. Pani, też tam za bardzo nie wiem, ale to coś mówili, że przeciwko Niemcom, prawda?
Aha, aha.
No to przeciwko Niemcom to zawsze warto zaprotestować.
No, no tak, tak. Mhm.
No, co by nie było, co by się nie działo, pani.
Mhm.
<laughs> Taki protest można organizować codziennie, pani słuchaj. Ale chyba jeszcze przeciw tym migrantom. Tak, napływowym.
O. Mhm.
No.
No dobrze, dobrze, no fajnie, tylko czy czasem nie jest tak, że za część tej migracji to sama ta partia nie odpowiada bezpośrednio?
<laughs> Tak? Jak to?
Przecież narozdawali swego czasu, nie wiem, dokładnie 360 tysięcy wiz najmniej. I co
O Jezu, pani kochana, pani Grażyna, pani ją lubię, to pani wytłumaczę.
No.
Przecież pani na tej polityce, to pani w ogóle się pani nie wyznajesz. No przecież wydali wizy, wydali.
No, jakoś nie bardzo.
Przecież jakby nie wydali, to przeciwko czemu by teraz protesty były? A protestować trzeba, pani wiesz, sama.
Aha. No dobrze, pani Gieniu, jak to tak wygląda polityka, to nie zostaje mi nic innego, jak wprosić się do pani na obiad, pani Gieniu.
Tak wygląda. Zimno. Pani, a pani byś kiedyś przyszła, pani kochana, o!
Pomogę, pomogę.
Pomogła. W czymkolwiek.
Pozbieramy listeczki.
To nie, tylko żreć, tylko żarć.
Pozbieramy listeczki, pani Gieniu.
No ja mam nadzieję. Pani słuchaj, my jechały w drodze powrotnej, pani tym autokarem zatrzymywali my się na siku przy lesie.
Przyjdę. No? Tak? Tym autokarem. Aha. Aha.
No to ja sobie sru do lasu, grzybów sobie nazbierałam, pani grzybowy sos zrobiłam.
O. O, super.
Tak, tak, to pani przyjdź, pani, nasmażymy sobie placków, no i się pani nażresz, bo pani wyglądasz jak śmierć na chorągwi, pani Grażyno.
Mhm. O, super. Dawno nie jadłam takiego obiadku smacznego. To ja wpadam, a zaraz potem zbieramy listeczki.
Tak. Zbieramy liście, no, grabimy, pani.
Będzie akcja placek, a potem akcja liść.
Dokładnie. I tu się z panią Grażyną, pani zgadzam.
Dobrze, pani Gieniu, to proszę pomachać tymi grabkami jeszcze.
<laughs> Tak.
I co?
Bye!
Bye!